Hej, hej moi drodzy, witam Was na cotygodniowych oszczędnościach. Będziemy przekładać pieniążki do jeszcze jesiennego binderka. Tutaj z października odłożyliśmy sobie łącznie 800 zł i ja sobie już policzyłam, że zostało nam 3 tygodnie listopada, czyli jeszcze 3 razy będziemy się spotykać na oszczędzaniu tutaj do jesiennego bindera. To dzisiaj jest pierwszy raz, jeden z trzech. Potem zostaną nam i już te tu pieniążki przejdą nam już do grudnia, bo już w tym od grudnia zaczniemy robić binderek zimowy. Wyliczyłam sobie te 800 zł, podzieliłam na 5 tygodni, no i wyszło mi po 160 zł, więc dzisiaj no, uszczuplimy troszeczkę budżet. Jeżeli coś tam wskoczy, to sobie przeznaczymy. Więc dzisiaj przekładam stówkę na to duże jesienne oszczędzanie. No i 60 zł, no trudno, ale musimy dać tak porówno, żeby starczyło. I 60 zł na to drugie, na te tutaj mniejsze maluszki przeznaczymy. Więc dobra, zaczynamy. Jesienne oszczędności, stówka, mój marker i lecim. Mamy stóweczkę, kostka dwunastka, nie? Karta dziesiąta. Dobrze, wrócę do tamtego, bo tam, dobra, mam nadzieję, że nie zapomnę, bo włożyliśmy ostatnio za dużo 6 zł i nie odjedliśmy na kalkulatorze. Dobra, karta dziesiąta wskazuje nam kostkę dwudziestkę, więc dzień dobry pani kosteczko, całe 2 złote. Dobrze, 100 minus 2. Oj, nie tak, rzuć kostką, dobrze. Karta trzecia. Karta trzecia, kostka dwunastka, to rzuć jeszcze raz i daje nam 8 zł. Tak jest. 8. Dalej.
Karta trzecia znowu. No to rzucamy. 7. A, bo wróć. Minus 8. To się równa. No, bo tak właśnie ostatnio zrobiłam. Tylko ja tak zrobiłam ostatnio, bo się zagadałam. Ale dobra. Teraz mamy 7. No ta sama karta i już bym prawie zapomniała. Już bym prawie zapomniała. 7. Minus 7. Dobrze. Rzuć kostką. Karta 12. Kostka ósemka to jest ta fioletowa. 1. Mhm. Mówię, kiedyś to mówiłam. Z jednej strony fajnie, że wypadają niskie kwoty, bo więcej pól zaznaczymy sobie. No ale chcemy też oszczędzać jak najwięcej pieniążków. Dobrze. Teraz kartę 12. Kartę kostkę 12. No już mi tu mąż napisał SMS-a, już się co ja zrobiłam? Mhm. Uciekło mi słowo. Uciekło mi słowo. Ostatnia piąteczka i skończyliśmy kartę dziewiątą. Uhu, fajnie. Fajnie, minus 5. Dobrze. Skupiamy się. Rozproszył mnie mąż. Dobra, karta piąta. Co, jak... Dobrze, bo już myślałam, że to ta sama. Nie mogę się coś skupić. Skup się, Anka, skup się. Dobra, karta piąta. Kostka ósemka, 3 złote. Bo ja potem sobie oglądam te filmy i potem właśnie będzie przy tej drugiej grze, że nie zapisałam sobie na kalkulatorze. Skupiamy się, skupiamy się. Karta ósma. Najwyższa kwota 20. Jeszcze mamy dwudziestki, jeszcze duże kwoty są. Dobrze, minus 20. O, szybciutko zleci. <laughs> Szybciutko ta stówka ucieknie. Trójeczka. Kostka dwunastka. 2. A jakie duże te kółka. O, tak. Żebyście wy to widzieli, co ja robię w tym kółku. Fajne są też te małe markery, ale mi uciekają z rąk. One mi uciekają. <laughs> I dlatego ja tak koloruję jak pierwszoklasista. 2. Minus 2. 52 zł. Połowa. 7. Wiewiórka nie. 10 zł. Tu jeszcze mamy kilka dziesiątek.
Czyli najpierw obręcz, potem środek. Minus 10. Rzucamy. Piąteczka. Ósemka, czyli fioletowa. 4 złote. Fajnie się koloruje tutaj te. Nie są te kółka i <laughs> ja Wam pokażę je z bliska, tylko sobie najpierw zapiszę, bo ja to znowu zapomnę. O, i to samo jest w tej wiewiórce. Takie fajne są, więc jak ja to koloruję, to nie muszę się skupiać na obręczach, no bo tu potrafię wyjść, nawet nie dokolorować, albo wyjść, nie? Jak pierwszoklasista, mówię. No tak bywa, bywa. Dobra, zaznaczyliśmy wszystko. Piątka znowu, bo chyba była. Była, tak. I kostka ósemka miała być. 7. No nie, nie mogę się coś skupić. 7. Nie mogę się coś skupić tutaj. Minus 7. Ciekawe ile dzisiaj ominę. Ponieważ rzuciłam ją zamiast ósemki, niech sobie będzie karta dziewiąta. Ale jest skończona. Idziemy do dziesiątki. I tu też byśmy skończyli. No to idziemy do dziesiątki. Kostka dwudziestka daje nam 12. I będziemy mieć skończoną drugą kartę. Fajnie. 12. Mamy tyle pieniędzy? Mamy. Teraz mamy 19 zł. I dobrze, jak wylosujemy kartę, to będziemy szli do następnej wolnej. Całe dwie się skończyły, no ale ile ja mam? 19 zł, czyli dyszkę mogę pokolorować. O, i tu muszę sobie najpierw zrobić obręcz w miarę i dopiero teraz pokolorować. A tamte fajne były takie wianki. No, minus 10. Stał nam 9 zł, to taka dziwna, znaczy no, szóstka. Taka nieparzysta. Tu mamy dwunastkę, 9 zł. Taram, 2. Dobra, pogramy trochę dłużej. Troszeczkę dłużej pogramy. No witam panią wiewióreczkę. Rzuć kostką, minus 2. Karta trzecia. Karta trzecia i kostka dwunastka. Nam zostało 7. Zobaczymy. No jak będzie więcej, to oszukamy. 6.
Co mam zrobić? Oszukać ci 7, czy spróbować tej jedynki? Będziemy się z nią bujać. Dobra, 6. Będziemy się bujać z tą jedynką. Tak, zostało, no. Zostało mi 1. Do karty czwartej. No ja tego nie zrobię. No, 10 zł. Nie. No, będziemy się z nią bujać. Karta pierwsza. No nie. Szósta. Wiedziałam, że tak będzie. No i tu muszę oszukać. Kostka dwunastka nie da mi jedynki, ale ja spróbuję. Dała mi szóstkę. Trudno, ja piszę 1. 1. No i dobrze. Duży boksik skończony. I stóweczka leci. Stóweczka leci. Wyciągamy maluchy. Znaczy no ten mniejszy, nie? Chodź tu. Mniejszy. Co, od razu sobie te 6 dyszek schowamy? Schowamy sobie od razu te 60 zł. O. Mam nadzieję, że wszystko było widać. 60 zł minus. My tu mamy ile tych kart? 7, czyli używamy kostki ósemki. Karta druga. Nie ma druga, więc może ja tak będę robić. O. Nie ma dwójki, więc trójka. Otwórz się. A, tu same złotóweczki zostały. Tu, tu, tu. Tu skończymy. Minus 1. Dobrze. I tak, ostatnio, przypomniało mi się, zaznaczałam którąś z tych szóstek i jej nie zapisałam tu na kalkulatorze. Nawet specjalnie liczyłam pieniądze i mam o 6 zł więcej tutaj niż pieniędzy. Więc ja od razu robię minus 6. Tak. Ku pamięci. Ku pamięci. Karta szósta. 5 zł. 5 zł. I skupiamy się. Skupiamy się. Minus 5. Rzucamy. Karta piąta.
Tu najwyższa jest trójeczka w trzecim rzędzie. Minus 3. No trudno, troszeczkę mniej pieniążków. Dwójki nie ma, więc nasze złotóweczki. Dyńkę skończymy, bo tu ostatnia złotóweczka. Minus 1. 44 zł. Karta czwarta. O, ostatnio dwójeczki nie dostały. To dzisiaj dostaną dwójeczki. Minus 2. Ej! Karta druga, czyli kolejna złotóweczka. Damy tą dużą złotóweczkę. Minus 1. Siódemeczka. Nasze maluchy. No, chyba dzisiaj nie zdążymy dać wszystkim. No, ale zawsze w pierwszej kolejności idzie dyńka. No to dyńka za 5 zł. Minus 5. Piątka. Ty jesteś szóstka. Ty jesteś piątka. 3 złote. Minus 3. Czwórka. No, wszystkie wyszły. O, dwójeczka. Chyba już... A, ta pierwsza jeszcze nie wyszła. Minus 2. Dwójeczka, czyli nasze złotóweczki. Jak tak dalej pójdzie, to my tą skończymy kartę. Jak tak często będzie wypadać. Minus 1. Szósteczka. On spadłoby mi prawie. Mam. Spadłoby mi prawie. Piąteczka. 30 zł minus 5, 25 zł. Szóstka. No to kolejne 5 zł. Przynajmniej się pozbędziemy tych dużych, bo tak dużo ich było. Minus 5. Piątka. 3 zł. Minus 3. 17 zł nam zostało. Jedyneczka. O, no i wszystkie będą miały dzisiaj. Znaczy wszystkie koperty otworzyliśmy. Tu mamy kostkę ósemkę, czyli jeszcze raz. O, i jest nasz przyjaciel. Gdzie on usiądzie?
Gdzie on usiądzie? On zawsze usiądzie jakoś tak po chińsku. Chodź tu. Chodź. Chodź. No chodź. Idź. Tu się połóż. Nie fukaj na ciocię. No, połóż się. 3 złote nam się wylosowało. Więc kolorujemy. I 3 złote. Minus 3. Dobrze. Znowu karta pierwsza i znowu losujemy. No połóż się. Tym razem 2 złote. No, połóż się ładnie. Tak, tu pilnuj, pilnuj. No, 2. Minus 2. Widzicie? O. O. No dobrze. Ale tym razem pokazałeś pyszczka, nie? No, super. Dobra, losujemy. Musimy się szybko pospieszyć, bo ja nie wiem, jak on długo... Znowu jedynka, okej. Jak on długo tu poleży? 1. Jak długo tu poleży, bo on się tak potrafi gdzieś tu. O, tu by się najlepiej położył. Minus 1. Rzuć. Karta trzecia. No to już muszę sobie <laughs> tym razem tu na bok odkładać. Gdzie ty idziesz? No, usiądzie mi tu na kostce. Tak. Idealnie. Feluś, proszę zejść. No niestety musieliśmy pożegnać przyjaciela. <clears throat> No bo tak usiadł, no mógł sobie tu leżeć. To nie. Usiadł. Jak ja dzisiaj nie zrobię błędu, to będzie świętość, bo jestem rozkojarzona. Ten mi tutaj usiadł, minus 1. No bo wylosowaliśmy trzecią kartę, złotóweczka. Dobra. A będę musiała bardzo dokładnie obejrzeć ten film. Czy tu nie zrobiłam żadnego błędu. Znowu wylosowała się karta trzecia, czyli kończymy tę kartę. Ostatnia złotówka. Minus 1 ku pamięci i komisyjne sprawdzenie. Wszystkie są zaznaczone. Uhu, super. Nie ma trójeczki. Nie ma trójeczki. Dziękujemy Pani za współpracę. Bardzo nam było miło. Zaraz ją sobie tu. O. Idź tu, pilnuj. A, 2, 3, dobra, nie po kolei, później to przełożę. Mamy 9 zł. 9 zł. Widać? No, chyba coś widać. Szóstka. Szóstka. 9 zł. No to damy jeszcze piątkę. Ostatnią dużą piątkę.
Minus 5, 4 złote. 4 złote do jedynki. No i chyba to będzie ostatni rzut. 7. No wiadomo, że oszukamy. 4. Nie, nikt tego nie słyszał. Przecież my nie oszukujemy. No co? Nie. To niemożliwe. Dobrze, ale przynajmniej to mi tylko raz mąż napisał. Koleżanki już nie pisały. Dobra. Ach, moje maluchy, zapomniałam o moich maluchach. Dobra, jedyneczka jest. Dostała. 2, 3 już nie ma. 4 też coś dostało. Super. Dzisiaj dostały wszystkie wyzwanka. Znowu idzie mój przyjaciel, bo już usiadł tu na krześle. No. Byłam dzisiaj w Rossmannie. Chciałam się w ogóle załapać na butelkę taką z Garniera, ale no niestety już nie było. Pani powiedziała, że rozeszły się jak świeże bułeczki. Może jeszcze popatrzę, bo mam w mieście kilka Rossmannów. Więc może jeszcze popatrzę. Już dawno widziałam to na TikToku, tylko no tak nie pomyślałam, że to tak szybko pójdzie. Nawet nie wiem, jaką ma pojemność, czy ma pół litra. Taki szklana butelka do picia z Garniera. No ja jestem trochę gadżeciara, ale mam właśnie litrową butelkę i ona jest za duża i taką połóweczkę bym chciała. Ale sam się, no przy okazji mogłabym kupić jakiś żel, bo czasem używam tych z Garniera. Dobrze, odłożone pieniążki, no. No ale niestety nie było, ale za to poczyniłam pierwsze lekko świąteczne zakupy i kupiłam kalendarz adwentowy. Chyba dlatego, że akurat, już Wam pokazuję, ten akurat kalendarz pokazał mi się na stronie, nie na stronie, w aplikacji. I on najpierw było, że dostępny, później, że niedostępny, potem jeszcze, że dostępny tylko online. A mówię, nie, no ja lubię to tak, wiecie, wziąć do ręki, dotknąć, jak to wygląda i tak dalej. No i kiedy dzisiaj go zobaczyłam, mówię, nie, no muszę go wziąć, bo ja go sobie dodałam też w tej aplikacji Rossmanna do tych ulubionych i pokazywało mi się właśnie, ile kosztuje i tak dalej, nie?
I chyba 59 zł kosztował. Ale on w składzie ma 12 płatków pod oczy i 12 maseczek. No to co drugi dzień, wiadomo, jeden raz płatki, drugi raz maseczka, trzeci raz płatki, czwarty raz maseczka. To jest ciężkie w ogóle. Ja tego nie otwierałam. Chociaż to mi się tak cały czas otwiera. O, o, jakie śliczne. I chyba też tak na zmianę jest maseczka. Fajne, nie? <laughs> Nie chcę tego wyjmować, chcę, żeby to był prezent. Taki, ale spojrzymy. O, zimowa regeneracja, maska w płachcie. Fajna w ogóle ta grafika jest taka świąteczna. I bałwanek, śliczna. A drugie co będzie? Płatki. <gasps> Serio? Zobaczcie, to są gwiazdki. Ja naprawdę tego nie otwierałam. Tylko cały czas mi się tutaj tak... Nie, dobra, chowam. Chowam. Znaczy ja nie planuję żadnych vlogmasów, ale to mogłoby być fajne. A dobra, gdzież tu jest narysowane. Tu jest gwiazdka, tu jest choinka. Tak, kot musi też sprawdzić. No oczywiście jak to koty muszą wszystko niuchnąć, nie? No, wszystko niuchnąć mówią. Śliczne. Naprawdę chciałam to kupić i kupiłam. No i tu już częściowo widać Irving, herbaciany kalendarz adwentowy. To naprawdę kosztowało 24 zł. Po rozłożeniu jest tutaj taki fajny, taka długa choinka. I ja powiedziałam, kupuję, bo potem tego nie będzie. Znaczy, pewnie będzie, ale chciałam, mam, będzie czekało. W sumie 3 tygodnie poczeka. Nie 3 tygodnie. No dzisiaj już mamy czwartek, więc tak naprawdę 2,5 tygodnia. Przez ten wolny poniedziałek i wtorek, ja miałam wolne, gdzie pół mojego miasta stwierdziło, że pojedzie do centrum handlowego i o godzinie 12 ja nie miałam w ogóle gdzie zaparkować, a musieliśmy pojechać, bo mój mąż, no chcieliśmy też się wybrać do kina na Uwierz Mikołaja i chcieliśmy zrobić zakupy, no tam odzieżowe trochę mój mąż potrzebował, ale o godzinie 12 ja nie miałam gdzie zaparkować, serio. I w poniedziałek pół dnia spędziliśmy w galerii handlowej, no przez to kino też, nie? A we wtorek pojechaliśmy na te urodzinki. I no i tak przez ten weekend taki dłuższy, czterodniowy, to ja dzisiaj stwierdziłam, jejku, jak ja dzisiaj tego nie nagram, to w piątek nagram to oszczędzanie i to już będzie za późno, no bo my w niedzielę robimy podsumowanie tygodnia i zaraz będzie właśnie podsumowanie, już koniec tygodnia, jutro ostatni dzień do pracy, tak to zleciało niesamowicie szybko. No ale dobrze, pierwsze zakupy świąteczne już są, kalendarze, one muszą być trochę wcześniej, bo będą od 1 grudnia używane. No tu w pierwszej kolejności jest maseczka, więc może zacznę właśnie od maseczki. Super, ja naprawdę nie zwróciłam uwagi, że tutaj są choinki.
Tu nie wiem, co jest. A tu są te gwiazdki. Śliczne. Naprawdę śliczne. Ojejku. Cudowne. Ta grafika jest piękna. Jaki bałwanek piękny. No, prześliczne. Dobra, czyli pochwaliłam się. Kolega też nas odwiedził. Niespokojny dzisiaj. Kręci się. Zaraz tego nie widzicie. No ale, o, tak, jest. Jest. Mhm. Tak, jest. No, on cały czas tam stoi. Tak. No dobrze. Dzięki za dzisiaj. Dziękuję za komentarze, lajki, subskrypcje. Trochę już Was więcej. Już jest ponad 20. <laughs> Czad. Czad po prostu czadowo, nie? Super, dziękuję bardzo. No i dobrze, widzimy się w niedzielę, bawimy się dalej, oszczędzamy. I tyle. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa.